Tak to wygląda, moi drodzy. Jumzik ma założony nowy rozrusznik. W trakcie pracy tamten stary padł, ten jest już konkretnie od Jumza, tamten był chyba od Ursusa. Ma założony Orbitol. Tak to wygląda, trzeba tutaj troszkę było poprzerabiać. Pod złym kątem jest ta flansza sprzedawana. <clears throat> Pomocowana jest na stalowe opaski, więc będzie dożywotnio raczej. No i siłownik jest tutaj. Wszyscy montują go tutaj z boku. Ale mi się to nie podoba. Zostawiłem miejsce, ewentualnie zawsze mogę go przerzucić na ten bok. Na razie jest tam. Tak to wygląda. Jeszcze opony wjadą, bo już leżą nowe opony. Pakistańskie. Nowa pompa jest. Tędy idzie do zbiornika przelew. No i nowa fajera jest założona całkiem. Niestety bez kombinacji się nie obeszło, musiała być wiercona, kombinowana. Ale jest tak, że można słoń na nią usiąść. Od Fordzika starej jakiejś Sierry czy Escorta, czegoś tam dużego jest. Fajna. Podłączymy jeszcze stacyjkę, mamy kluczyk. Klakson, kierunkowskazy będą w stacyjce, będzie fajnie. Ale teraz trzeba się brać za robotę, bo sprzęt już jest zapięty. Jedziemy w pole pracować. Nie ma czasu. Jest trochę hektarów do zrobienia. A my w czarnej dupie, bo przez skurczysyna, który sprzedaje takie sprzęt, takie zestawy do przerobienia na Orbitol. Straciliśmy w sumie 4 dni nad tym, żeby poprzerabiać cały traktor, żeby to wszystko pasowało, bo okazuje się, że ten zestaw jest całkiem jakiś z dupy, ale to już będzie na kanale, dłuższy film na ten temat poświęcę. Pokażę Wam dokładnie wszystkie szczegóły na kanale. Nagram film i to puszczę. Niech wszyscy będzie przestroga, żeby nie wydawać tak jak my 3000 na zestaw, bo ten zestaw jest wart 1000-1200 zł. Można sobie naprawdę za 1000-1200 zł to złożyć, świetnie sobie zrobić, bez jakichś oszołomów internetowych, którzy sprzedają. Na kanale powiemy, jaka firma nam sprzedała. Nie będziemy wcale się chronili przed tym, żeby ustrzec. Jedyny plus, że pan powiedział, że jak chcemy, to możemy to zwrócić mu. No, szkoda, że tylko wtedy to powiedział, jak już mieliśmy rozebrany cały traktor. Ale plus jest taki, że naprawdę świetnie się prowadzi. Jest bajka, naprawdę bajka. Jednym najmniejszym paluszkiem kręci się kierownicą w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Czy w jeździe, czy co i jak. Zobaczymy jeszcze zaraz w polu, ale jeszcze masa została do przyczepienia w kabinie. Jakby ktoś miał tą obudówkę tutaj, my tego nie mamy od początku, to bym był wdzięczny bardzo za kontakt.